Witajcie kochani, ponownie zaglądamy do sklepu Pepco. Pokażę Wam, jakie są nowości świąteczne, także zostańcie ze mną. I tutaj mamy takie szklanki z taką śnieżynką. Dwie szklanki po dwieście pięćdziesiąt mililitrów w cenie dwudziestu złotych. Dalej mamy z takim motywem. Ten osobiście podoba mi się bardziej. I bieżniki. Bieżniki trzydzieści pięć na sto pięćdziesiąt centymetrów w kwocie dziesięciu złotych. I zobaczcie, jak ja tutaj go dotykam, to, to <clears throat> od razu widać, że on jest taki cieniutki i taki śliski w dotyku. Ten obok ma sto pięćdziesiąt na trzydzieści trzy i kosztuje piętnaście złotych i już jest całkiem inny, bo jest taki grubszy. Na górze mamy miseczkę. Miseczkę w takie skrzaty za dwanaście złotych. I przechodzimy do tego, co lubię najbardziej. Kubeczki. Zobaczcie, ja takich jeszcze nie widziałam. Nie wiem, czy wy widziałyście. W tamtym roku ja szukałam czegoś takiego, a tu widzicie, tadam, i jest. Tu jest taki Mikołaj. Yy, powiem wam, że one stoją stabilnie. Myślałam, że tak będą się yy, przewracać, ale stoją stabilnie. Są w kwocie dwunastu złotych i tutaj mamy takiego Mikołaja. I mamy jeszcze bałwanka. Następnym kubeczkiem będzie kubeczek w skrzaty. I zobaczcie, możecie sobie dokupić tą miseczkę, którą pokazywałam Wam wcześniej i będziecie mieli taki komplecik. Ten kubeczek kosztuje dwanaście złotych. A tutaj mamy takie biało-srebrne. I on jest w kwocie dziesięć złotych. Muszę Wam powiedzieć, że muszę bardzo delikatnie to wszystko po-, ściągać, bo boję się, że coś mi spadnie i się zbije. Już raz tak w kiku przechodząc strąciłam wazon za siedemdziesiąt złotych i pobił się cały. Ok. Tutaj mamy taką choinkę drewnianą.
Ta choinka jest w kwocie trzydziestu złotych. Ona jest super. Możecie sobie na nią zawiesić co tylko chcecie. Bombeczki, jakieś zawieszki, lampeczki. Będzie pięknie wyglądała. I świeczuszki. Zwykłe i takie właśnie szklane. W kwocie dwunastu złotych. Są zielone i czerwone. I tutaj mamy zwykłe. Różne kolory. Następnie chciałabym Wam pokazać takie głowy y, jelonków, reniferów, czy jak to tam kto nazywa. Dla mnie to są zawsze <laughs> renifery. I są one za siedem złotych. Białe, srebrne i złote. Zobaczcie, jak ładnie wyglądają przy tych domkach. Tutaj taka świeczuszka zwykła. I skrzat. Taki szaro-srebrny skrzat. Tak się prezentuje. Taką ma długą czapę. I jest on za dwie dyszki. I tu muszę ostrożnie, żebym czegoś nie zbiła zaraz. Takie piękne choineczki. Choineczki są za dwadzieścia złotych. I tam widzę, że jest jeszcze złota. Tu mamy takie fajne zapachy z taką choinką. I oczywiście nie sprawdziłam ceny. <laughs> Przepraszam Was za to. Może Wy wiecie, jaka jest cena, to, to piszcie w komentarzach. I tu mamy jeszcze taki właśnie czerwony z taką śnieżynką. Ładnie, tak elegancko się prezentują. I choineczki. Choineczka w kwocie dwudziestu pięciu złotych. Złota i srebrna. A tutaj mamy takie, mm, nie wiem jak to nazwać. Takie domki, niech będą domki. Świeczuszka, zapach. Jest to w kwocie dwudziestu pięciu złotych. Aż sama jestem ciekawa, jak to pachnie. To jest taki zestaw. Dwie świeczki, gałązka i zapach. I powiem Wam, że jak to podniosłam, a jest trochę rozerwane, to to pachnie przepięknie. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych.
Wianuszek, wianuszek L E D owy. Ten wianuszek jest w kwocie trzydziestu złotych. Taki gotowy, czy na drzwi, czy gdzieś na ścianę, czy nawet na stół. I tutaj mamy choinkę na pniu. Kosztuje ona osiemdziesiąt złotych i ma sto centymetrów. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy bombeczki. Takie białe, różowe za osiem złotych. Pięknie się błyszczą. Srebrne. I jeszcze tutaj są czarne i złote. Następnie mamy takie zestawy po dziesięć złotych. Bombeczek różnych. Jest ich dwanaście sztuk i są w różnych kolorach, jak widzicie. Białe, złote, srebrne, różowe, czerwone. Tu jest taki fiolet i czarne. Niżej mamy takie brokatowe za siedem złotych, sześć sztuk w kolorze srebrnym i złotym. Bombeczki za cztery złote. Jest sześć sztuk w opakowaniu. Są brokatowe, błyszczące i matowe. I różne kolory, jak widzicie. Moi kochani, to już koniec dzisiejszego przeglądu w Pepco i z tego miejsca zapraszam Was na następne odcinki. Także dziękuję Wam bardzo, że tutaj jesteście ze mną. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie mój kanał. Dla mnie to jest bardzo ważne i bardzo motywujące. Także dziękuję Wam jeszcze raz, że jesteście. Wesołych świąt!